No, ten też chyba jest suchy. Ale trochę elektrolitu to jest, jakby jej do tego, to by się nim oblała na sto procent, bo tu przez ta dziura by jej wyleciało. O, oglądała to tak, kręciła tym jak kostką masła. Ten jest żelowy, to można tak robić, kurde, nie? Ale nie, nie taki kwasowy, ona nie ma pojęcia, kurde, no, no myślę, że to kostka masła jest. Instrukcja obsługi, ja pierdzielę, plus minus też tu jeszcze jest. Dwie nakrętki i dwie śruby. Taki. Dobra. Taki holc. Jakość B. Kurde, ja myślę, że to jest jakość E. Ja go dobiera najgorsze i najtańsze. Ale to wystarczy, kurde, żeby zrobić ograniczenia, żeby trochę ziemi nie uciekło, to nie musi być. Wiadomo, że tu na tych nieraz są takie, widzicie, takie. Trochę tego tam wyleci. Scheißegal, te dobre. No, trochę się przebrałem, kurde. Eleganckie ciuchy. Co chciałem wam powiedzieć. Łopata i, i tego. I grabie, że już wyciągnął i czekam, może się samo przekopie. No, tu ta dżungla to żech trochę ogarnął już, kurczę, wysiekał to wszystko co tego, powyrywał. Także już pomału, pomału przejście będzie, kurde, jeszcze się trzeba tej pierońskiej ziemi pozbyć. Część walnąłem tutaj. O! Tu z tyłu zasypałem to, bo tu też brakowało. I tak to jest. No, czekałem, czekałem i nic, kurde, nic nie wykopały te, ani te grabie, ani ta łopata. Co za pieroństwo, naszykuję wam tu taki stołeczek. Szteknąłem aku, żebyście mieli prądu. I patrzcie się, patrzcie, kurde, jak wujek się męczy teraz. Ciężko sprawa to jest. Coś tak. Sztekniemy wam U S B C. Wiatr jest. To zaś będzie nagranie jak diobli, kurde. Dobra, ładuje się. Pierońskie łopaty same nie chcą nic kopać, kurde, to jest, jest niemożliwe. Na co komu takie sprzęty, co nic nie robią? Jest to przypięte do tego? Nie, nie, nie. Dobra, to trzeba wydłubać. O, to jest z dwóch klocków, kurde. To trzeba chycić za ten dolny. Ło ty pier... Łożesz ty, kurde, przecież to ja tego nie wbetonował. No dobra.
Ło ty pieru. Już mi się nie chce. Dobra. To domykaj indzi. Wiecie, kurde, jeszcze drut. Do, domykaj indzi. Na razie wek. Nie wiem, czy on już jest na tyle, że może, ma, jeszcze nie ma nasion. A te nasiona potrzebuję. O, się go jakaś przesadzi. On co roku są wyłazi, to dobrze, kurde. Szczypiorek. Jeszcze jedna. I mamy. No.
I da wykopać jakaś dziura, żeby go tam wcisnąć. Wbite jak beton to pierństwo.
Te chaszcze trochę wygolałem, bo mam dużo zielonego tam, kurczę, w komposterach zaś. Jako pierwsza warstwa teraz. Jako następną zaś wpakuję ta ziemia tam trochę do tego. I one to tam przerobią na małe. Tak ja to tak dokładnie nie obieram z tych, z tej ziemi te korzenie. Trochę ziemi może być. Jarek mi zaś przed tym dzwonił, bo tam jest taka przeróbka jedna do zrobienia przy takiej, przy takiej przyczepie. No ale nie mam czasu, na drugi tydzień może to tam ogarniemy. No to tam przygotowywuję wszystko. Potnął to tam plazmą tego. Na drugi tydzień, jak będzie chwila czasu, to się to tam ogarnie. Nie ma czasu na wszystko, człowiek by się musiał rozerwać. A tu kurde, ani czasu, ani siły.
Ja właściwie nie pojechałem z powodu tych desek, nie? Te deski to tak na, na spontanie, kurde. Chciałem kupić takie grube bole, kurde, i tak dalej. Co ten dzieciak się tak drze, kurde. Wścieklizny chyba dostał. Następny, kurde. Nowe pokolenia przemienieńców rosną. Wiecie, o co mam na myśli, nie? Każdy dostał po witamince i, i, i sobie rosną, kurde. I oni się na to wszyscy napolili, to się też dziwię, kurde. Łykli to wszystko jak szczerbaty suchary, kurde. A ja ino patrz i obserwował. <laughs> Kurde. Tam już, tam już na wyścigi po to pierostwo latali, kurde. Kto pierwszy? Ja. Śmiać z nich wszystkich chce, kurde.
Kto to widział, takie coś się dać, kurde, zapodać. Ach, ludzie, ludzie. Haj, wy macie rozum. Teraz się dziwią, że, że im źle idzie. Jo się nie dziwia. Wulkan będziemy budować. Jak ktoś chce krzywda na zdrowiu chce robić, to nie można mu tego zabronić. Każdy jest kowalem swojego losu, kurde. Ale ważne, że bratwursty i hulajnogi dostali. To, to jest bogato. W Polsce chyba lepiej było, kurde, jak tu. W Polsce to przynajmniej hulajnogi dawali. To szło szybciej odjechać. <laughs> A tu, tu po bratwurście, kurde, to... O, ludzie. To, to, jak ja się to tak przypomnę, to śmieszne, kurde. Stoli w kolejkach, kurde, jakby... Jak po komunia święto. <laughs> Kurwańca, kurde. Ale to były fajne czasy, to zarobił test, kurde, na inteligencję. Kto bo, kurde, trochę oleju w głowie, a kto jest, kurde, banany, jak to go dają.
To było fajne, nie? Jeszcze stoli w kolejkach, żeby dać się krzywda zrobić. Ja się, ja się nie mogę, kurde, powstrzymać od tego, tego śmiechu z nich. Nie, nie, nie. Ludzie, ludzie. Dobra. Przerwa, kurde, bo, bo się zajada. Dobra, to muszę wpieprzyć do kompostera. Zaraz to do taczki przeładuję, kurde. Albo do wiadrów. I rozsypę w komposterze. Chyba do wiader. Taki wulkan. Ja to chcę jeszcze też wszystko tu na środek wpakować, żeby tu miał miejsce do roboty. Wiecie, o co chodzi? Idziemy, idziemy na piwo. Bo jak kurde w kiosku, kiedy to było wczoraj czy kiedyś. I tego Erdingera nie było, kurde. Jak zalazłem do Penyka, kupię w takie coś. Bezalkoholowe takie. W plastikowych flaszkach, wiecie, nie lubię, ale tu nie ma nic innego. Było tam jeszcze jedne takie inne, ale było gorzkie, kurde, strasznie niedobre. Bo oni tam siedzieli na ławkach i potem go, ja godłem, że nie ma Erdingera, ten jeden mi godo, nie, tam jest bezalkoholowe, jest, bo wiedzą, że ja teraz nie piję, nie? I przyniósł mi taką flaszkę innego, jakiś Clausthaler czy coś takiego. Jedna rzek wypił taką flaszkę, ale ja go nie, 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 tego to mi już nie kupuj. Ja nie chcę. To nawet te najgorsze penykowe lepiej smakuje jak tamto. Bo temu trochę więcej słodu. Nie wiem, czy ten słód jest robiony ze słodów, po polsku schodów, ale mało ważne. Kurde, takie uwalone łapy, kurde, jak tu człowieku galoty się zmarasiły.
Jak tu teraz ta cygareta kręcić, kurde. Ale wiecie, trochę krzywo też jest prosto, a trochę brudno też jest czysto. Także to się nie ma co szczypać. Jak ostatnio u Gąsiora tam patrzeć, jak on ta stolarnia swoja buduje. Z tymi dechami tam walczył. Jak mu ta ostatnia decha nie chciała wleźć, kurde. To jest pieroństwo takie. Jak ci tak prawie wyjdzie. I tak miał szczęście, że mu taki koncek wyszło. Jakby mu wyszło tako, <laughs> taką szczelina, nie? To, pod, to, to się połomie pieroństwo, jak to potnie wzdłuż. No ja. A to ciężko jak tam już się, bo to jest tak, jak się ma pusto, to idzie robić. A jak on tam już ta wata nakład tego, srego siego, to nie miał placu, żeby to, bo normalnie to by kto wszystko wpakował do środka, obejrzał, jak to kurde wyjdzie, nie? I tak dalej na samym początku. Jakby mu wyszło takie coś, to by taką szczelinę musiał zostawić, kurde, bo co? Tego nie utniesz, jak tam jest jedna piórowpust, to jak ja te dechy tu kupił do tego teraz też takie. Tylko to są takie cienkie, one na podłoga by się nie nadawały, kurde. No to się by, kurde, wszystko, wszystko by się krzywiło, kurde. No ale tak na, wiecie, na te barierki, żeby ta ziemia się nie wysypała, to to wystarczy. Jeszcze jakieś belki pod, pod tego się wpakuje i będzie. Ja myślę, takie cztery nogi po rogach walna. Tu mam jedna taką kantówkę. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Ona tu stoi, tam kiedyś był taki karmik. Ona jest impregnowana. Na dole jest przykręcona, tam jest taki wbity taki. Takie żelastwo jest wbite z takim kwadratem. Trzeba to będzie brechą wydłubać. I ta belka, kurde, posiekać na cztery nogi, z tego się zrobi, do rogów się powkłada i będzie. A tam potem zobaczymy dalej, co się z tego okaże, kurde. Ta kopaczka, nie wiem, to trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć kosztowała to. I tak na takie trzy sałatki to za drogo wychodzi. I ja by to chciał za piątka wyrwać. Kaś tam jeszcze u Jarka przy remizie też są takie dechy, ale one tam już leżą tak długo, Że ten, że one już będą na pewno przeżarte, albo pokrzywione, albo coś. To za dużo roboty by wyszło, kurczę, z tego budować cokolwiek, nie? Chyba żeby je tak powbijać, kurde, to, to by też było dobre. Na krótkie kawałki i powbijać je. Ale to zaś trzeba klupać, trzaskać, fumlować. No widzisz, a tak cztery nogi wbija, przykręca te pierdoły, trochę ograniczenie z boku i będzie. Może to dom nawet wyżej troszkę. Tu mam te kurde ograniczenie z tego Mausera, co, co że wkopał, nie? To było co ja ten Mauser obcinał. Tam jest jeszcze taki dekel z tego Mausera i jeszcze taki kawałek. Jakby mi się udało jeszcze takie coś obciąć, to bych to nawet zrobił jako pierwszy taki brzeg z tego plastiku, a potem te deski kapkę wyżej dać. Może będzie, może by było lepiej nawet. Ale ja się też nie chcę narobić przy tym, za to musi być cak, cak, cak i wiecie, kurde, bo nie ma czasu na głupoty. Sałatki się tak trochę niby przyjęły, kurde, tak niektóre klapły, niektóre żyją. Zobaczymy, kurde. Muszę się przynieść ta swoja miska, kurde, i tego oliwek nakupić. No, takie drzewko oliwkowe by też się jeszcze przydało. Ale nie wiem, czy to przeżyje, kurde, przez zima, nie? Tak, te palmy na przykład, to one, one idą, kurde, nie ma problemu. Bo są takie gatunki hartowane. Ja tam chyba nawet widziałem w jakimś sklepie, kurczę, takie drzewka oliwkowe, ale to może tak na balkon, wiecie, na zima trzeba to schować. A ja nie mam czasu, kurde, ja nie wiem, czy w zima będę umiał łazić, kurde, albo siedzieć, albo stać, kurde, a co dopiero jeszcze jakieś kwiatka pamiętać, żeby to chować. Jedne takie albo dwa by się przydały, takie, kurde, oliwki jeszcze, żeby się rosły fajne do sałatek. Trzeba będzie nad tym pomyśleć. Tylko że oni za taki krzoczek to ciekawe ile ryczą. Jak oni będą ryczeć siedemdziesiąt euro za taki krzoczek, to wola się w słoikach kupić po euro dziewięćdziesiąt dziewięć. Już był gotowy. <laughs> Nie muszę ani tego zrywać. I bez pestek.